Hej, hej, witamy Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Blitz Omówienia. I dziś, no tak będzie właściwie krótko i na temat, bo mamy, tutaj bierzemy dziś na warsztat czołg Leo, który to jest bardzo ciekawy pod wieloma względami, ale zacznijmy od początku. Jest to czołg średni siódmego poziomu z nacji europejskiej w drzewku szwedzkim, które idzie do Kranvagna. Nie tego włoskiego tutaj, co idzie do Progetto, tylko tego, co tutaj właściwie od czwartego tieru jest do Kranvagna idące. Oczywiście nie jest to czołg ciężki, tak jak te czołgi wyższych tierów i bardzo, bardzo się odróżnia od reszty, bo reszta pojazdów z tej linii ma naprawdę, no, nie, nie jakieś bardzo wysokie uszkodzenia na strzał, twarde wieże, dobre opuszczenie armaty, no nawet, nawet nieźle opancerzone kadłuby i dobrą prędkość cofania, ale Leo jest inny. Zacznijmy sobie od jego działa. Mamy tu yy, ewenement tak naprawdę, nie wiem, czy jakiś czołg na siódmym tierze takie działo ma. Mamy tu dziesięć i pół centymetra, czyli sto pięć milimetrów, ale nie jest to standardowe działo yy, sto pięć milimetrów. Jest to coś innego, aniżeli możemy zaobserwować na przykład w niszczycielach, czy choćby w czołgach ciężkich, ponieważ zadajemy tu tylko dwieście dziewięćdziesiąt uszkodzeń na strzał. No i ktoś powie, że no nie za bardzo D P M, ale zobaczcie na to, że, przeładuj-, że przeładowujemy zaledwie osiem przecinek sześć bez wyposażenia, czyli tak jak ja gram. No tak naprawdę kupi-, odkupiłem go tylko po to, żeby, żeby zrobić o nim odcinek. Uszkodzenia na minutę wiadomo, jakieś wysokie specjalnie nie są, ale też nie ma jak najbardziej tragedii. Mm, obawy może ewe-, e, ewentualnie penetracja budzić, ponieważ mamy tu tylko sto pięćdziesiąt pięć milimetrów, no i na goldzie też jest tragedia, nawet jak na taką penetrację tylko sto dziewięćdziesiąt cztery milimetry, tyle to, y, mają na przykład czołgi ciężkie na amunicji podstawowej, tak? Na H E kach, no jest w sumie nawet nieźle, bo pięćdziesiąt trzy. Jeśli chodzi o obsługę działa, no to powiedzmy rozrzut na sto metrów zero trzydzieści osiem to jest taki no niezbyt celne działo. Czas celowania też jest średni. No i ktoś powie, że no, no nie za bardzo, nie za bardzo ta dzie-, to działo, tym bardziej, że piętnaście stopni tylko limit podnoszenia. Ale patrzcie na to, że mamy tutaj bardzo przyzwoite dziesięć stopni opuszczania armaty. No i tutaj ewidentnie, jak już wspomnieliśmy sobie tu o opuszczaniu armaty, to trzeba do żywotności przejść, ponieważ no właśnie niesamowitym tutaj atutem tego pojazdu jest jego pancerz.
Ponieważ, no cóż, naprawdę yy, to, co wy tu widzicie sto dziesięć, to tak naprawdę nie jest prawda. Ponieważ, moi drodzy, te sto dziesięć milimetrów mamy tylko i wyłącznie tutaj z przodu wieży, a jak widzicie, mamy naprawdę wielką osłonkę działa, która naprawdę odbija, ponieważ patrzcie, że tutaj mamy sto, niby sto szesnaście milimetrów, tak, sto dziesięć, ale patrzcie na to, że zwykle czołgi za osłonką działa mają pancerz typu dziesięć dwadzieścia milimetrów. My tu mamy trzydzieści na siódmym tierze plus sto dziesięć milimetrów, wiadomo, osłonki działa. To też nie jest jakaś gruba, ale no moi drodzy, to naprawdę, no, to naprawdę mimo wszystko odbija. Tym bardziej, że mamy fajnie tutaj pochylony dach wieży, który też odbija. Garnek, no to jak garnek, jest wielki, naprawdę. Tutaj w to wchodzi, tutaj nie wchodzi. O ile na przykład e, nie jesteście ósemką albo nie macie załadowanego golda, bo zwykle o z takiej pozycji do Was mierzy taki Leo, tutaj nie wejdzie, po prostu jest bardzo gruby pancerz. No ewentualnie tutaj w garnek możecie spróbować wycelować, za to już dolna płyta jest bardzo miękka. Tym bardziej, że chciałbym zwrócić Waszą uwagę na to, że na przykład tutaj też wchodzi. Też wchodzi jak najbardziej, a to jest już praktycznie pomiędzy dolną płytą a podwoziem. Już nie wspominając tutaj o tych policzkach, które też są do przebicia z golda. No tutaj wiadomo, na wieży policzki już takie miękkie nie są, ale też jak najbardziej niektóre czołgi na amunicji podstawowej mogą nas przebić. Bok i tył to jest papierek przebijany z H E-ków. No jeśli chodzi o mobilność tego pojazdu, to powiem Wam, że nie ma tragedii, jak najbardziej. Jest tu dużo lepiej niż na przykład w takim S T R Fale, który w sumie był jednym z moich ulubionych pojazdów, który mimo że ma prędkość maksymalną niby pięćdziesiąt kilometrów, to patrzcie, że średnią prędkość ma dwadzieścia sześć, a my mamy trzydzieści osiem, mimo że mamy tutaj tylko czterdzieści pięć prędkości maksymalnej, ale do tyłu za to mamy dwadzieścia, jak już mówiłem, szwedzkie czołgi szybko uciekają. No, prędkość obrotu zarówno kadłuba, jak i wieży jest niezła, no szczególnie kadłuba, ale patrzcie na to. To jest chyba niespotykane w World of Tanks Blitz, żeby średnia prędkość była aż tak zbliżona do prędkości maksymalnej. Naprawdę to yy, jedzie czterdzieści pięć na godzinę na papierze, I to czterdzieści pięć naprawdę osiąga i to jeszcze z nadwyżką. Jeśli jedzie z górki, to już w ogóle ponad pięćdziesiąt. No więc też mobilność jak najbardziej na plus. Zdolność przekraczania przeszkód, y, też jest nawet fajna. Y, jeśli chodzi jeszcze o zasięg widzenia, no to dwieście pięćdziesiąt trzy metry jest po prostu średni. Problemem tego pojazdu jest to, że silnik mamy... O, zaraz Wam pokażę gdzie. Silnik to my mamy dokładnie o gdzieś, y, tutaj mniej więcej na tej szerokości, o tutaj jak się przecinają te dwie linie, hop, hop, to mniej więcej tutaj, o tak, o pod wieżą, o mniej więcej tu, gdzie jest to takie, y, przód tego jakby zgrubienia tutaj na wieżę, tu znajduje się silnik, tu znajdują się zbiorniki paliwa. I to jest główny problem tego pojazdu, że on się strasznie po prostu pali. Że on się strasznie po prostu pali. Kamuflaż jest słaby, bo mimo że czołg nie jest jakiś duży, to jednak jest po prostu gruby. No i generalnie omawiając statystyki, no to działo jest naprawdę fajne. Pancerz nie jest naprawdę fajny, choć odbić swoje odbije. No i mobilność to jest na pewno na plus tego pojazdu. Inne s-, statystyki typu zasięg widzenia czy kamuflaż, no to raczej, raczej na minus. Aczkolwiek ja wytrawnym znawcą statystyk nie jestem, jestem wytrawnym zna-, znawcą bitew, więc dziś sobie bitewkę zagramy, a nie będziemy gadać godzinę o statystykach. No i dobra, mapa jest w sumie idealna, bo i tu snajpić można, i fajnie się schować, i przede wszystkim pograć sobie na wieżę. A to w tym jest Leo dobry. Po-, e, postaram się, może nawet za cenę, e, uszkodzeń i tak dalej, pokazać Wam mocne strony, e, no i też w miarę możliwości słabe, tego pojazdu. Pierwszą mocną stroną, którą widzicie, to jest na pewno to, że jedziemy średnio tutaj czterdzieści sześć na godzinkę, wiadomo, teraz około czterdziestu trzech, czterech, e, ale to tylko dlatego, że jedziemy pod górkę. Tak to jedziemy, e, około tak czterdziestu sześciu, czterdziestu siedmiu kilometrów na godzinę. Ewentualnie pod lekką górkę też można tak, e, tyle osiągnąć. Więc, e, od razu widzicie, że ta, e, maksymalna nawet prędkość jest po prostu zaniżona. Jako że jest losowanie z ósemkami, to ja się postaram zagrać tu bardzo ostrożnie. Mimo że jechanie na drugą stronę mapy nie jest graniem ostrożnym, to ja spróbuję tak zrobić. Tu jest bardzo dobra pozycja. Można się schować. Jest anihilator. A nie, już go nie ma. Jestem wykryty. O nie. Anihilator. T siedem.
Przebiliśmy go. Jest też prototyp. To niedobrze.
Siema. Ludzie.
Nasza trzecia reporterka tu przyszła. Zapraszamy na jej kanał, link w opisie.
Fajnie jestem trzy
No nie, jeszcze nie ma filmów. Żeby był kanał, nie musi być filmów.
Ale nie ziomeczka filmu.
Dobra, ogólnie to A T siedem.
Zobacz mojego kanału, jak zobaczy.
Wszyscy zobaczą.
Gdzie jest piąty tutaj? Muszę za piąty zjeść jeszcze czekoladkę. Kalendarza włączonego. Pierniczek.
Cii. Co ty robisz? Jest prototyp, niedobrze.
Tak. To nie.
On ma super penetrację. Jeszcze jak mi z takiego H E K przywali, to będę zgubiony. Niestety. Uwaga, jest tu! Dobra. Nie da rady, nie da rady tu przyjechać. Jest wolny strasznie. Ale bitwa jest przegrana, ewidentnie. No niestety problem. Duży. Bo tam te, jest ten lightweight. Jakby tam nie było lightweighta, to bym naprawdę agresywnie super wyjechał na Leo. Ale okej, lightweight się czym innym w ogóle zajmuje. Naszym tigerem, który kapuje bazę. Super. Jestem uszczęśliwiony naprawdę. Tym bardziej, że tu jest to Leo. I teraz tak, muszę szybko zdjąć Leo. Albo najlepiej też prototypa w miarę możliwości. Jaki delfin plum? O nie! Dobrze, że to nie jest ten T dwadzieścia osiem Defender.
A dasz mi teraz prezent Jumpman.
Nie no, bitwa jest przegrana i do wyrzucenia do śmietnika ewidentnie.
Dasz mi ten prezent.
Nie, jeszcze nie. Cii, czekaj.
A to jest karta?
Bo tutaj, yy, no tak. Z kodem bonusowym w środku.
Jest easter egg?
Tak. Jest takie coś i musisz znaleźć kod bonusowy i potem go wpi- możesz wpisać na stronie R W A. Właśnie, y, y, tworzę nową stronę, tylko y, oby drugi reporter naszego radia tego nie oglądał, bo to jest niespodzianka dla niego. Ta strona.
No i wytnij to. Wytnij.
Nie wytnę tego. E...
To napisz.
dwa tysiące! Uwaga, moi drodzy, jeśli zrobię w tej bitwie poniżej czterech tysięcy uszkodzeń, to nie wiem. O kurde, pewnie lagi teraz akurat wystąpią. No jak zwykle. Zawsze jak już ma być fajnie, to okazuje się, że jednak nie jest fajnie. No jak to w życiu.
Jest Rudolf. Pierwszy raz w życiu spotykam ten czołg. W ogóle na kanał szykuje się nowy film. Powtórka Rudolfem. Więc oczekujcie, oczekujcie. Jak najbardziej. Jest P czterdzieści trzy zero sześć Anniversario. A nie! No i super! O, przynajmniej Rudolf zginął. Boże, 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 święty. Co? Czemu ja nie wybrałem tamtej umiejętności wtedy? Ej, dziwne. Nie! Co tu się dzieje? Ej, co tu się dzieje? Co to ma być w ogóle? Pewnie gdybym wybrał tą umiejętność, teraz yy, bitwa potoczyłaby się inaczej, ale oczywiście nie, musiało się nie kliknąć. Boże, jaki ten świat jest głupi. Nie! Pluję na tą grę, naprawdę. No i pewnie teraz mnie zabije. O, dzięki. Więcej H P, więcej damage'a. Ale beznadziejna bitwa, naprawdę. Tutaj, tutaj jest. Nie. No skąd? No jak to? E, przecież jak można trafić? Ja nigdy nie trafiłem. Haha. Myślał, że co? Że los będzie dla niego łaskawy? Nie. Po co? Giń! Dobra, ginę. Super. Gościu ma szybkostrzelność, ginę. Jeden H P, naprawdę. Naprawdę. Cóż. YouTube mi usuwa łapki w górę. E, Facebook mi usuwa konto. A World of Tanks Blitz ma inną formę e, dręczenia. Daje mi takie R N G. Nie no, będzie poniżej czterech tysięcy i to bardzo dużo poniżej czterech tysięcy. Niestety. Takie jest życie.
Będzie dużo poniżej czterech tysięcy. Gdzie ja oczekiwałem sześciu czy siedmiu. Ale cóż, niestety to jest życie. Co mogę powiedzieć? Właśnie nic. Bo już koniec bitwy. Super. Super. A że nie mam takich fajnych umiejętności. Mi się normalnie trafiają. Tak w ogóle nie wiem, czy zauważyliście, ale teraz to jest odrodzenie. A nie bitwa standardowa, tak jak w pierwszej potyczce dnia dzisiejszego. Czy, poczekam, aż mi się cień skończy. Boże, Boże, ale głupia bitwa, naprawdę. No nie udaje się, nie. Naprawdę. Ta gra sobie naprawdę ze mnie drwi. Kolejna bitwa i tym razem już nie beznadziejne R N G, chociaż pewnie i tak R N G będzie beznadziejne jak zwykle. Ale teraz dodatkowo ósemki same. Same. Się naprawdę co-, coraz częściej zastanawiać, czy by nie przestać po prostu to grać, bo naprawdę ta, ta gra mnie po prostu tak nie cierpi. Dobra, Leo mnie nie przebiło, Progetto mnie nie trafiło, ale jest drugie Progetto. Oczywiście każda sytuacja ma swoje złe strony. Za to nie każda ma swoje dobre strony, niestety. Tak, tak, tak. Zamknijcie się, nie jakiś. Przynajmniej odbijam. No właśnie, to pokazuje dobrą stronę tego czołgu. Cicho. Cicho. Wiem, że to nie jest na odrodzeniu zbyt mądre, ale patrzcie, to była moja akcja życia. Ile ja zyskałem dzięki temu. Ja naprawdę trzy tysiące siedemset zrobiłem w takiej bitwie. Progetto ma magazynek. Boję się na niego wyjechać. K W cztery. Ja mam sto pięćdziesiąt pięć penetracji.
Tu naprawdę nic dobrego z tego nie będzie. Ten K W cztery tu jedzie. Tam jest Progetto. Widzę, bo się przewracają. Nie, to Leo! O nie. To jeszcze gorzej. Wiecie dlaczego? Bo ich tu jest trzech. Dobra. Masz sobie zrywać gąsienicę. Boże, ja w ogóle tu uszkodzeń w ogóle nie robię. No i super, i teraz jedzie. Jadą na mnie we trzech. Tankenstein mi nie pomoże. Bo czemu by miał pomóc? Progetto tu jedzie. Jestem zgubiony. Jeszcze Leo. Naprawdę. Wargaming sobie jaja ze mnie robi. Nie, nie trafiłem! Widzę, że co. No dobra, te umiejętności już trudno. Będę kampił na bazie, bo ta drużyna jest naprawdę tak dziwna, nie potrafiąca grać, że no trudno, to jest... E... Przepraszam, ale do tego mnie drużyna zmusza. Będę czołgiem średnim kampił na bazie. Chyba że by spróbować swojego szczęścia gdzieś o tam. Nie lubię tej mapy.
Lewo.
Dobra. Teraz jest. Ale go załatwiłem, tego Sturera Mila. No ale z tysiąca uszkodzeń nie mogę być zadowolony. Bo to odrodzenie. Tam kampią czołgi ciężkie, ósmego tieru. Spróbuję to zrobić inaczej. Powiem tak. Bo ten T trzy cztery tu wyjedzie. A jaka jest moja rola w bitwie? No rola wspomagająca tak naprawdę. A ja nienawidzę mieć roli wspomagającej. Ja chcę działać. Nie chcę tu stać. O! Są tu panowie I S trzy i T trzydzieści cztery. Więc ogólnie to nie ma tragedii. Znaczy, powiem tak, nie byłoby tragedii.
Ten I S trzy tutaj nie stał. Czekajcie, Progetto, Progetto, Progetto. To jest nasz cel na teraz. Ale Progetto chyba wie, co się święci. Niestety nasze Progetto z kolei już nie jest takie mądre. Bo ja mu nie pomogę. Bo mu po prostu nie mogę pomóc. No właśnie. Dobra, drugie życie stracone w takim razie. Chyba że zrobię jakiś naprawdę ładny, naprawdę ładną akcję. Ale nie zrobię ładnej akcji, bo nie mam do tego warunków. To już jest końcówka bitwy, znaczy tylko czasowo to końcówka bitwy, tak? To raczej nie. Hej, co sześć sekund strzelam. Z tą adrenaliną i szybkostrzelnością, więc jest w sumie nieźle. Jak tego w farmie tego Leo. No jest chyba A F K. Nie, nie jest A F K, nie może być A F K. Niestety I S trzy jest mądrym graczem, przynajmniej ja tak... Ja tego po tym e, graczu w I S trzy oczekuję, że on jest mądrym graczem. Oczywiście wolałbym, żeby był głupim graczem, bo wiadomo, darmowy damage i tak dalej. Ale ogólnie jeśli on ma Inferno, to jestem zgubiony, naprawdę. Progetto. Jednak moc nadprzyrodzona się czasami przydaje w nagłych sytuacjach. Progetto. Nie, nie da rady. Aaaa! Tam jest to Leo. On ma piorun łańcuchowy w sumie. Yy, o Boże, adrenalina mi się kliknęła zamiast turbosprężarki. No trudno już. Gdyby to był yy, skok w czasie, to bym naprawdę był wściekły. O, to był lag. Myślałem, że coś mi czołg stanął. Szarżują tu. Szarżują tu. Niedobrze. Ja mam dalej skok w czasie. No nie, już mi zaczęło lagować! Boże, dlaczego ja w takim świecie żyję? Dlaczego ja w takim świecie żyję? Ale beznadziejna bitwa. Nie, dlaczego lagi? Dlaczego lagi? Dlaczego?
Eee, nie! Dlaczego spudłowałem? O co chodzi? Okej, może to coś pomoże. Zresetowałem grę. Cicho. Dobra, to był zły pomysł, wyjazd na I S A trzy. Ło, Inferno pięknie siadło. Ale niestety to nie, nie, nie miało dobrych skutków wcale. Ewentualnie dla naszych przeciwników. Nie. Koniec bitwy. Remis. Ale mi się udało. pięć tysięcy. Nie jest to dobry wynik. Taki w sensie, który by mnie naprawdę satysfakcjonował. No ale trudno. Okej, w takim razie... Yy, jeszcze ostatnia część odcinka w takim razie będzie, czyli omówienie sobie tego, czy czołg yy, jest wart kupowania. Moim zdaniem yy, dla linii jak najbardziej yy, jest i tak naprawdę można go sobie nawet zostawić, jeśli nie lubicie takich typowych czołgów średnich, które zadają po sto sześćdziesiąt uszkodzeń na strzał i takie tam rzeczy. No to naprawdę też polecam ten pojazd. Też każdy, absolutnie każdy powinien sobie zrobić linię do Kranvagna, jeśli tylko nie jest jakimś totalnym nubkiem, który zaczyna dopiero grę. No wtedy to raczej poleciłbym inne linie, na przykład tą do I S A siedem, ewidentnie do, no nie wiem, na przykład do tutaj te medy, chociaż to też jest droga w sumie przez piekło, ale okej, nie odchodząc od tematu, ten czołg jest naprawdę warty grania, moim zdaniem to jest jeden z najlepszych czołgów średnich na swoim poziomie, ja sam mam na nim bardzo naprawdę dużo bitew. No, przez swoje bardzo dobre działo, przez swoją bardzo dobrą mobilność, no i tak naprawdę pancerz jest jedyną rzeczą, która w tym czołgu nie domaga, aczkolwiek też swoje odbije, jak już mówiłem. No okej, w takim razie już się z wami żegnam. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę oraz zasubskrybować tego kanału. Też pamiętajcie o tym, żeby odwiedzić naszą stronę, bo niedługo startuje świąteczna edycja konkursu WotArt i kończymy program. Tydyn, tydyn!